Cześć, witam Was serdecznie w następnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony demontażowi alternatora w samochodzie Fiat Panda drugiej generacji. Do demontażu odkręcenia śrub alternatora potrzebne są nam dwa klucze nasadowe numer siedemnaście, to jest śruba numer siedemnaście i tutaj i tutaj druga śruba też numer siedemnaście. Natomiast trzecia śruba, to nie wiem, czy będzie widać na nagraniu, tu jak jest pasek, to zaraz pod paskiem w bardzo bliskiej okolicy jest śruba numer szesnaście. Troszkę ciężko będzie odkręcić, ale to wystarczy tylko poluzować. Najpierw sobie odkręcimy dwie siedemnastki. Tam jak poluzujemy lekko, to już alternator będzie chodził, będzie się ruszał i wtedy sobie ten pasek zdemontujemy i będzie nam już wtedy łatwo całkowicie odkręcić tę śrubę. Aby, ale zanim przystąpimy do demontażu alternatora, musimy zdjąć klemy, aby nie było jakiegoś zwarcia, bo czasem może się tak zdarzyć, że gdzieś tam kluczem dotkniemy niepotrzebnie, wiadomo, przy pracy i będzie zwarcie. Zawsze odpinamy na samym początku klemę minusową, później klemę plusową. Tu jest prosto, bo nie trzeba odkręcać klemy minusowej. Pyk, klema minusowa jest. Klema plusowa zazwyczaj jest na klucz numer dziesięć. Tu tak samo jest na klucz numer dziesięć. Jak jesteśmy już przy odkręcaniu, pokażę Wam kluczyk grzechotkę. Może nie każdy wie, do czego służy to na grzechotce. To jest do zmiany kierunku. Tak jak ustawimy w lewo, to odkręcamy kluczem śruby. Tak w prawo kluczem zakręcamy. W prawo się kręci. Zakręcamy. Tak w lewo. Odkręcamy.
Klucz numer dziesięć. Myślę, że wystarczy. Jeszcze troszkę. To wystarczy poluzować, tylko żeby zeszła klema. Ja zawsze zdejmuję, jak zdejmuję plusową, to i zdejmuję od razu minusową. Takie mam przyzwyczajenie już. Teraz możemy przystąpić do demontażu alternatora. Jak Wam mówiłem, klucz numer siedemnaście przestawiamy na odkręcanie. Jeszcze muszę sobie wziąć drugi klucz. Wezmę sobie nasadkę. Nasadkę sobie założymy siedemnastkę z drugiej strony. Podeprzemy. Dlaczego wziąłem nasadkę z drugiej strony? Dlatego, żeby mi się nie obracała śruba w miejscu. Zaparłem sobie kluczem, więc teraz działamy.
Możemy zdjąć. Mamy odkręcone. Żeby nie pogubić żadnych nakładek. Śruba jest odkręcona. Z drugiej strony były dwie nakładki i nakrętka. Odłożymy sobie, żeby tego nie zgubić. Tutaj jest druga śruba. Tu już wchodzi w obudowę, więc potrzebny nam klucz nasadowy. To już ładnie poszło. Odkręcone mamy. Odkładamy, żeby nie zginęło. I ostatnia śruba, klucz szesnaście. Ja akurat nie mam innego, mam taki długi klucz nasadowy szesnastkę do świec, ale tym też odkręcimy. To będzie tylko troszkę problem. Ja już troszkę poluzowaną mam tą śrubę, bo już przed filmem luzowałem. I teraz już wystarczy zdjąć ten paseczek.
Teraz już bez problemu odkręcimy sobie tą śrubę. Mm. Już się powinno ręką odkręcić. Jak wam mówiłem, jest ciężki dostęp. No i sobie dokończymy ręką.
Śruba szesnaście jest odkręcona. Alternator mamy odpięty. Z tej strony drugi alternatora jeszcze musimy wtyczki odpiąć. Można to było odpiąć w pierwszej kolejności, bo teraz jedną ręką jest mi ciężko. Ale poczekajcie, zaraz do Was wrócę. Jestem z powrotem, ale pokażę Wam, pokażę Wam, jak te śruby odkręcić. To są dwie śruby. Jedna jest na klucz numer trzynaście, druga jest klucz numer osiem. Tutaj jest plus, jest na trzynastkę. Może to oddalimy trochę.
Nie chcę zgubić tej nakrętki, więc to już dokończę odkręcanie ręką. No może jeszcze troszkę weźmiemy. Pomożemy sobie. No i zgubiłem, tak jak wam mówiłem. Nie chciałem zgubić, ale wyleciała. Plus jest odpięty. Zaraz poszukamy tej nakrętki. Jeszcze jedna śruba numer osiem. Nic wam się nie pomyli, bo czarny przewód masowy jest pod klucz ósemkę, a ten plusowy jest pod trzynastkę, więc nic nie pomylicie. Mm. Uważajcie, żeby nie, nie pogubić tych nakrętek. Jedną zgubiłem, ale jedną mam. Zaraz znajdę.
Minusik odpięty. No i tak wygląda demontaż alternatora. Mamy tą bestię wyjętą. Zobaczymy, jakiej firmy. Denso siedemdziesiąt amper. Ja to jak kupiłem, tak był. Ja tylko wam pokazałem, jak wygląda demontaż. Na razie, na razie alternator jest u mnie sprawny, więc ja go założę z powrotem. Założenie no to jest wszystko w odwrotnej kolejności. Tutaj wam tylko jeszcze powiem przy akumulatorze. Ja sobie chwilowo podpiąłem, bo mi bateria w telefonie padła. Ale jak podpinacie sobie mm, akumulator, no to podpinamy w odwrotnej kolejności, tak jak wam mówiłem. Podpinamy plus, później minus. Jest pasek, jakiś dongil. Nie wiem, czy czasem nie będę go musiał wymienić, bo mi piszczy na zimnym. Albo może też wsiada już powoli mm, alternator. Dobra, to by było e, w dzisiejszym odcinku na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Oczywiście, jeśli się podobał, zostawiajcie lajki, piszcie komentarze. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!